Na początku października odbyła się druga edycja programu pod tytułem Aktywni w każdym wieku – zacznij od dziś. Jest to kontynuacja projektu złożonego przez Stowarzyszenie na Rzecz Osób Niepełnosprawnych Jedność Serc z siedzibą w Domu Pomocy Społecznej w Kraśniku. O zadaniach i korzyściach wynikających z tego projektu mówi prezes Stowarzyszenia Jedność Serc pani Martyna Jaskuła.
Stowarzyszenie Jedność Serc, które działa przy Domu Pomocy Społecznej, realizuje obecnie projekt pod tytułem Aktywni w każdym wieku, zacznij już dziś. Jest to projekt nastawiony na działania, które są ukierunkowane na wykształcenie relacji międzyludzkich pomiędzy osobami młodymi a osobami starszymi. Beneficjentami projektu są organizacje pozarządowe lokalne, dwie, i będzie tutaj Kraśnickie Stowarzyszenie Senior na Czasie oraz Uniwersytet Trzeciego Wieku, filia w Kraśniku oraz jednostki samorządu terytorialnego Starostwa Powiatowego, którymi są Dom Dziecka w Kraśniku oraz Dom Pomocy Społecznej w Kraśniku.
Na spotkaniu integracyjnym bawili się doskonale zarówno seniorzy, jak i młodzież biorąca udział w realizacji projektu. Konkursy, śpiewy i wspaniała wyżerka dopełniały całego obrazu tego spotkania. Konkursy przygotowane przez poszczególne grupy cieszyły się ogromnym zainteresowaniem, dając możliwość seniorom wykazania się wiedzą, która mimo upływu lat zawstydziłaby niejednego młodego człowieka. Konkursy dodają również pewności siebie i wiary w swoje umiejętności, a to bardzo ważne dla ludzi w tak zwanej jesieni życia.